Yo, siemaneczko, ja jestem ja, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i Genshin Impact, albo Genshin Impacto, albo nie no, to się nie nazywa tak, ale taki śmieszek chciałem zrobić, więc zaśmiejcie się proszę dla mnie w komentarzach. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj kilka małych rzeczy tutaj. W zasadzie nawet chciałbym pogadać chyba o tym, co się ostatnio zadziało w community Genshina, bo to była po prostu kuźwa. No to był roller coaster, nie? Generalnie kamerka przy okazji jest, to tutaj na żywca w OBS-ie zrobione, więc chyba działa.
つ れづれなるままにひくら。
Raiden cicho. Słuchajcie, ostatnio, 28 września, czyli no parę dni temu, nie? Miała miejsce pierwsza rocznica Genshina. I to, co się zadziało wtedy, to po prostu jest jeden wielki roller coaster emocjonalny. Bo gracze byli bardzo niezadowoleni z tego, co się zadziało. Mianowicie dostaliśmy nic. Także no. Wszyscy oczekiwali, że dostaniemy jakieś fajne nagrody, no bo rocznica, nie? Wielkie wow i w ogóle. I co się właściwie zadziało? Dostaliśmy jeden mały event przeglądarkowy, gdzie mieliśmy po prostu postać, która idzie sobie z jednej strony ekranu do drugiej, tam były jakieś statystyki, że dołączyłeś tego dnia, znalazłeś tyle skrzynek tam i tam, nie? Taki mały fajny bajer. Dostaliśmy za to, wiecie ile? 40 primogemów. Wiecie, ile to jest? To nawet to jest 1/4 jednego wisha. Robienie 4 questów dziennie, które są Daily Commission, nie? Dostajemy 60. Plus jak jeszcze macie Welkin Moon, to macie dodatkowo 90, nie? Więc macie 150 powiedzmy dziennie. Także to było straszne. Więc co? Więc ludzie się wkurzyli. W grze 28 nawet nie dostaliśmy żadnych podziękowań i tak dalej. Ludzie zaczęli po prostu robić review bombing na Google Play, więc gra z ocen, nie wiem, 4,6 spadła do 1,9 czy 1,8 w ciągu jednego dnia. Oczywiście to potem było usuwane, no bo tam chyba Google ma jakieś zabezpieczenia przed czymś takim i tak dalej. Ale co się dalej zadziało? Ludzie zaczęli oceniać inne gry w Google Play na jedną gwiazdkę, będąc złym na Genshina, nie? Więc poszedł Honkai Impact, czyli inna gra od MiHoYo, którzy stworzyli Genshina. To jest beznadziejne, ale powiedzmy, nie? To jest nadal ta sama firma, nie? Więc powiedzmy, że to jeszcze jest tam gdzieś zrozumiałe, chociaż to nadal jest beznadziejne zachowanie i totalnie tego nie popieram, nie? Ale <laughs> Among Us, nie? Pokémon Go, Epic 7, Azur Lane, wszystkie te inne gry też dostały review bombingi od ludzi, Bo ludzie to debile po prostu, nie? No i to jest straszne. No, ale anyway. I co się zaczęło dziać? Ludzie dostawali bany za to, że wspominali, że nie są zadowoleni i tak dalej. W ogóle, znaczy nie w grze, ale na forach, na Discordzie i tak dalej. Discord cały był zaspamiony po prostu naklejkami Qiqi. Gdzie jest moja Qiqi w ogóle? Tutaj. Więc ludzie śmieszkowali sobie po prostu, wrzucając jej naklejki tam. No i co? Uwaga! Wywalczyli gracze. W tym ja w zasadzie, bo ja też tam dawałem naklejki Qiqi i wygłaszałem niezadowolenie, nie? Ale bana nigdzie chyba nie dostałem. I wywalczyliśmy. Mianowicie jak sobie wejdziemy tutaj w maile, to mamy tutaj takie coś. Thank you to all our travelers, nie? Więc mamy pierwszego maila, gdzie dostaliśmy 400 primogemów, dostaliśmy skrzydełka. Te skrzydła są całkiem ładne i uwaga, te skrzydła miały być początkowo w płatnym bundlu, więc oni złapali się po prostu czegoś, co mają gotowe i dali to nam za darmo. Więc to nie jest coś, co było zaplanowane, bo to wrzucili w ogóle 30, jak tutaj widać, wrzucili to 30 tego maila. Tutaj mamy dzień później, mamy 400 primogemów, mamy 2 Fragile Resin i trzeci dzień 400 primogemów, 2 Fragile Resin. Zobaczymy, co będzie czwartego dnia, czyli w zasadzie po północy, jak to nagrywam to w... Co dzisiaj mamy? Sobotę, więc pewnie już to w niedzielę, więc zobaczymy, co będzie następnego dnia. Może coś wow, może będzie to samo, kto wie, nie? Ale coś wywalczyliśmy, więc mamy w zasadzie ten pula. Bo tak to poza tym co? Poza tym to mamy event. Moonlight Merriment, Moonchase Festival, nie? Tylko że ten event nie jest rocznicowy, to po prostu miał być event, który jest zawartością wersji 2.1, którą obecnie mamy, nie? Przy okazji to jest całkiem fajny event poza jedną rzeczą. Pozdrawiam wszystkich, którzy to maksują. Znaczy, głupio było nie maksować, bo dostajemy naprawdę fajną, fajną broń tutaj. Ale generalnie szukanie ostatnich skrzynek jest zawsze frustrujące. No, więc generalnie coś takiego mamy. To może dostać trochę Primogemu w ogóle. W ogóle swoją drogą, to jest super event, nie? Tak ogólnie, bo już można było zrobić jakby ostatni quest. No, tylko została jeszcze jakaś minigierka za 2 dni chyba. Ale swoją drogą quest, taki jakby story tego jest super. Nie spodziewałem się, że będzie taki rozwój lore. Polecam w ogóle, nie? Ale mamy jeszcze coś takiego, mamy daily loginy. O, w ogóle muszę odebrać to właśnie. Zrobimy sobie wishy dzisiaj jeszcze, tak od razu powiem. I ludzie tak myśleli, wow, dostajemy na rocznicę 10 wishy, nie? Tak łącznie przez tydzień, nie? Ale to też nie jest rocznicowe, więc who knows. A jeszcze w niedzielę mamy event z ten livestream z zapowiedzi wersji 2.2 i koncert, nie? Więc to może być ciekawe. No ale no. Więc ostatnio był po prostu straszny rollercoaster emocjonalny. Dużo osób rzuciło tą grę przez to, jak zostaliśmy potraktowani. I się nie dziwię w zasadzie, jak ktoś nie chce w to grać, to no wiadomo, nie będzie grać, nie? Więc no bojkot był mocny i coś wywalczyliśmy, ale co z tego wyniknie dalej, zobaczymy. Może coś jeszcze mamy przygotowane, może nie.
I don't know, ale to było mocne naprawdę, nie? Ja pamiętam, ja odpaliłem tą grę 28 w rocznicę, gdzie przy okazji Ayaka miała jeszcze urodziny wtedy w ogóle, gdzieś tutaj pewnie będzie jej mail. O, jest tutaj, nie? 28 sierpnia, września, przepraszam, to też są urodziny Ayaki, nie? I ludzie się śmiali, że to, co ona nam dała, jest lepsze niż <laughs> nagrody za rocznicę. Czy ja tam gdzieś mam w ogóle tutaj tamto? Tak, to jest to. 40 primogemów, no i 20 za to, że się skopiowało link, nie? Takie wow, okej, więc mamy 60 łącznie. Także no to jest przykre po prostu, co tam się zadziało. Ale zobaczymy, co dalej wykminią, nie? W ogóle. No, ale a propos tego eventu jeszcze, bo ta rybka, nie? Teraz przejdźmy do rybki w ogóle. Tą rybkę dałem Dilucowi. Mamy obecnie na R3, bo można robić robiąc ten event dostajemy właśnie refinementy na to. Mam level 90, więc base attack nie jest jakoś super większy od tego, co miałem wcześniej, bo jak się przejdziemy tutaj gdzieś, tak? Bo wcześniej on miał prototype Archaic, nie? No i generalnie atak, base attack ma większy to niż rybka, ale atak procent ma dwukrotnie większy w zasadzie. Także to jest fajne. Czy to jest równo dwa, ten? Prawie, prawie dwukrotność. No ale pasywka jest spoko. Robisz bursta i damage leci w górę. Więc <clears throat> no i śmiesznie to wygląda po prostu, nie? W sensie <laughs> mamy gigantyczną rybę, giga ryba po prostu. Także no. Jest coś jeszcze mam do powiedzenia w sumie o Genshinie? W zasadzie chyba nie. Więc generalnie podsumowanko. No roller coaster przez rocznicę, coś tam mamy, zobaczymy, co dalej wykminią. Event jest spoko, z rybką i w ogóle. Trochę frustrujący miejscami, ale quest, po prostu lore fantastyczne, więc jak ktoś tego nie robił, bo nie ma zamiaru, bo coś, albo nie wiem dlaczego mielibyście nie mieć zamiaru, jeśli gracie w Genshina, ale polecam zrobić.
浮世の 風景は
Jest good shit. Raiden, proszę tutaj nic nie mów. Dobra, okej, ale teraz została rzecz najważniejsza. Mianowicie, przejdźmy sobie tutaj, a nie, wait, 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 zanim to zrobimy. Przejdziemy sobie tutaj. Muszę zrobić sobie, jak to nazwać? Wróżbę muszę sobie pociągnąć, prawda? I zobaczymy, jaka wróżba wleci. Bo jeszcze chyba mam dwa osiągnięcia z wróżbą do zrobienia, o ile się nie mylę, ale nie jestem pewien. Więc zobaczymy, zobaczymy i zobaczymy też, jaka będzie... Jak to nazwać? No, jakie będzie nasze szczęście dzisiaj, zobaczymy. Dobra, mamy tutaj pociągnięte. Siema, siema. Kurczę, witam. No, chyba osiągnięcia żadnego nie dostaję za to.
Great Fortune, okej, dobra, to jest dobry znak. To jest dobry znak. Więc mamy duże szczęście. I teraz, bo mam 3 wishe do zrobienia. Ja chcę Kokomi. Ale wam powiem jedną smutną rzecz, jeśli chodzi o wishe z Kokomi w ogóle. Bo obecnie zrobię ponad 50 wishy, ale po ostatnim 5 starze. Mianowicie, jak wishowałem, to przy 70 którymś dostałem konstelację do Diluca. I to jest bardzo <laughs> przykre. To jest bardzo przykre. Nawet jak tutaj wejdziemy w sumie, wejdziemy sobie w historię, to zobaczymy, gdzie jest ten Diluc w ogóle. Jest i tutaj. Więc zrobiłem łącznie, ile tutaj mielibyśmy 60 wishy? 56? 56 wishy od Diluca zrobiłem, żeby mieć Kokomi, nadal jej nie mam. O Spajki, ale Kokomi jest beznadziejna, dlaczego chcesz nią grać? W ogóle ja to nie wiem, dlaczego ty w ogóle... Bo, słuchajcie, ja jestem na takim etapie gry, tak jeszcze wam pokażę w sumie, nie? W sensie, spójrzcie na to, ile mam postaci, nie? O, nie? Mam po prostu... Mam ponad 30 postaci. Moje konto jest na takim etapie już od dawna, że ja nie potrzebuję w zasadzie nikogo, ja po prostu wishuję jednak tego, kogo chcę. A Kokomi się po prostu podoba designowo, gameplayowo nawet też, tak szczerze. Ona nie musi być jakoś super meta, po prostu wygląda spoko, nie? Więc no. Okej, dobra. Więc chwila prawdy. Jeszcze zacznę sobie w historii. Oczywiście wczoraj jak robiłem wishe, to nic nie wypadło. Dostałem 4 4-stary łącznie, 3 4-stary łącznie z ponad 20 wishy. 5 ze standardu, nic nie dostałem, bo sklep się odświeżył. Z eventowego koło 20, nieco mniej, nie jestem pewien, dostałem 3. No to beznadziejnie. Tak, i tutaj Beidou dostałem, więc te 3 wishe mi pewnie nie dadzą nic, bo wiecie co, ten banner jest jakiś w ogóle ustawiony chyba, bo wszystkie 4-stary jakie dostaję, dostaję na 9. wishu od poprzedniego. Więc jak dostałem teraz 4-stara, to będzie cud. Dobra, zostawcie lajka, żeby mi szczęście dopisało. Boom, come on. Nic. Ło! Niesamowite! Magic Nie no, to kopium, nie? Dobra. Lecimy. Drugi. 4 star! Early. Jest, jest. Xingqiu. Właśnie, bo jeszcze pokażę, nie? Bo mianowicie te baner jest dla mnie spoko, <laughs> ponieważ... Gdzie jesteś, Xingqiu, w ogóle? Xingqiu, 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 tutaj jesteś. Xingqiu mam na konstelacji szóstej już od dawna. Więc każdy wish, który dostaję z niego, znaczy jak wishuję i dostanę go, to mi się wish zwraca, więc mogę nabijać sobie pity dalej, nie? To samo mam z Beidou. Jeszcze w ogóle wczoraj na tym banerze, tak off-banerowo, wypadł mi Razor. Więc no, najgorsze co może mi obecnie wypaść, To jest, gdzie ty jesteś? To jest Rosaria. W sensie spoko, bo konstelacja. Tylko że ja jakoś nią specjalnie nie gram, kiedyś może ją zbuduję i będę nią grać. Ale Wish mi się nie będzie zwracać. A jak mi zależy, że Wish mi się zwracały, bo chcę 5 stara, no to potrzebuję Xingqiu albo Beidou, albo kogokolwiek innego z baneru. Więc spoko, nie? Będę mieć jeszcze jednego Wisha, więc 4 Wishe. Dobra, to jest 59 chyba Wish? I teraz będzie 60. Let's go, Kokomi, proszę. A już myślałem trochę, nie? Dobra, więc mam już 60 wishy zrobione. Brakuje mi jakichś 14 do soft pity, żeby mieć ją w zasadzie, nie? Ale spoko, wypadł mi 4 star i to early, bo dwa po poprzednim, więc dziękuję za to, że tu byliście, bo to dzięki wam mam to szczęście, prawda? A ja mogę zobaczyć sobie jakoś ją tutaj tak normalnie, nie? W sensie, może w Character Archive? A tutaj jest wymieniona? Nie, a jest, tak, jest tutaj. No mi się podoba po prostu designowo, więc ja ją chcę. Nie jest jakoś nie wiadomo jak super wow, ale why not? Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie, to byłoby chyba raczej na tyle. Więc widzimy się gdzieś w kolejnych materiałach, bo dzisiaj robię sobie taki mały dzień nagrywek, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie kuponem w opisie i zapraszam też oczywiście na twitch.tv/spajkirq, link macie w opisie, bo tam no co najmniej raz w tygodniu staram się streamować, chociaż w tym tygodniu raczej nie, bo po prostu byłem zajęty, znaczy weekend mam trochę zajęty i chcę trochę inne rzeczy porobić, ale kto wie, może w tygodniu uda mi się zacząć też robić streamy jakoś rano, więc zapraszam tam, śledźcie, bo tam fajne rzeczy są. I co, widzimy się gdzieś w następnym materiale. Cześć, no i pa, pa. Dzięki za oglądanie, cześć.